Nagrywasz już? Tak? Cześć! Witam Cię serdecznie. Ja jestem Irek. Pokażę Ci dzisiaj, jak prawidłowo przygotować się do treningu. Działajmy! No to zaczynamy rozgrzeweczkę plus takie delikatne rozciąganie. Pierwsze co, to kręcę sobie ramionami do przodu, do tyłu, kręcę sobie barkami do przodu, do tyłu, tylko nie tak jakbyś, nie po prostu na odpierdziel, tylko robię pełny zakres, pełną aktywację do przodu i do tyłu, pełna aktywacja. Najpierw wyprostowane ręce, później same barki, następnie robię jedna do przodu, jedna do tyłu, zamieniam. Pamiętaj, żeby się uśmiechać przy tym. I kręcisz, rozgrzewasz. Możesz zrobić po 10 na rękę, możesz zrobić po 20 na rękę, tak żeby po prostu poczuć, że temperatura się podnosi. Temperatura oczywiście ciała. Później rozgrzewam sobie łokcie, wykonuję 10 powtórzeń w jedną stronę, 10 powtórzeń w drugą stronę. Następnie przechodzę do nadgarstków. Kręcę tymi nadgarstkami, kręcę, kręcę, rozgrzewam, żeby były dobrze przygotowane. Także aktywuję przy tym kostki, kręcąc najpierw jedną, a później drugą nogą. Kolejne, rozgrzewam sobie szyję. Często mam tak, że mam przepiętą szyję, więc bardzo ważne jest, żeby sobie to dobrze porozciągać, rozgrzać sobie tą szyję. Można nią pokręcić w lewo, w prawo, do przodu, do tyłu, do boku jednego, do drugiego boku. Ja tutaj sobie także przytrzymuję takie rozciągnięcie, oddycham przy tym, żeby też dotlenić grupę, którą aktualnie trenuję. Najpierw oczywiście w jedną, później w drugą stronę. Tak, do dołu i do góry. Pamiętaj o tym, żeby szczęka była zamknięta. Następnie rozgrzewam sobie nogi, pośladki. Schodzę powolutku na dół, u góry napinam nogi, napinam pośladki, żeby sobie rozgrzać tutaj ładnie nogi. W następnym ćwiczeniu trzeba się złapać obiema rękami za coś. Ja tutaj fajnie, bo mam drążki, rozciągam sobie fajnie klatkę. Oddycham przy tym bardzo głęboko, żeby ten mięsień jeszcze lepiej się rozciągnął, żeby go fajnie dotlenić, dokrwić. Następnie podchodzę sobie do drabinki. Możesz się zacząć za coś złapać w domu, na przykład o futrynę o drzwi. Ja tutaj fajnie, bo mam drążek do podciągania, za który się łapię i rozciągam sobie obręcz barkową, rozciągam sobie tutaj plecy. W momencie, kiedy trzymasz się dłońmi, no to całe ciało jakby staraj się wypchać do przodu. Czym bardziej wypchasz, tym bardziej też będziesz czuć to ćwiczenie. Kiedy rozciągasz sobie w taki sposób grupy mięśniowe, też Twoje mięśnie będą większe, będą jakby takie optycznie bardziej powiększone. Zwyczajnie ten mięsień będzie miał się gdzie pompować. Następnie możesz skręcić tułów w jedną stronę, w drugą stronę, tak żeby też czuć tutaj napięcie na plecach. Nie porozciągamy te plecy, przygotowujemy, żeby nie mieć żadnych kontuzji. Kolejne ćwiczenie to rozciągamy sobie tutaj plecy. Ja tutaj dodatkowo też rotuję, jakby robię taki ruch łopatkami, że najpierw je maksymalnie wyciągam i spinam te łopatki, tak żeby napiąć jeszcze ten mięsień czworoboczny i tutaj też bardzo fajnie neutralizuje to ból, jeżeli jakikolwiek występuje w plecach. Kolejne co robię, to rozciągam sobie tutaj znowu plecy, dwugłowy uda, sięgam prawą ręką do lewej nogi, przytrzymuję tak przez kilkanaście sekund. Następnie zmieniam nogę i zmieniam rękę, czyli lewa ręka do prawej kostki. Przytrzymujesz, starasz się rozciągnąć też tutaj plecy, wyciągnąć ten czworoboczny. Staraj się też mieć kolana wyprostowane, żeby fajnie tutaj porozciągać sobie te dwugłowe uda. Znowu rozgrzeweczka na nogi. Robimy sobie takie wyskoki, w locie zmieniamy nogę z przysiadem, bardzo fajnie pompuje nogi, bardzo fajnie angażuje pośladki. Akurat robiłem to, żeby się dogrzać pod trening, który robiłem tutaj, nagrywałem dla Was. Bardzo fajne ćwiczenie, jak zrobisz sobie kilkadziesiąt takich powtórzeń w kilku seriach, to naprawdę mega czuć nogi, bardzo fajnie się pompują. Ok, teraz nogi szeroko i starasz się przenieść środek ciężkości najpierw na prawą nogę, oddychasz przy tym, głęboki wdech, wydech, zmieniasz nogę, tak jak Songo z Dragon Balla, robisz dokładnie takie kame ha! Wdech i wydech. Później jedna noga z przodu, druga noga z tyłu. Rozciągamy tutaj sobie dłonie, stopy, całe nogi. Jak najbardziej porozciągamy je, żeby były dobrze przygotowane do treningu. Oczywiście to możesz wykonywać sobie także po treningu. U mnie to wyglądało tak, że skończyłem trening siłowy, więc po treningu siłowym przyszedłem, porozgrzewałem się, porozciągałem, przygotowałem się do treningu. Tutaj czym niżej zejdziesz, tym lepiej. Docelowo chciałbym kiedyś zrobić szpagat, więc jeżeli Cię to interesuje, to możesz to robić w taki sposób. Bardzo fajnie tutaj się rozciąga pachwina, też przywodziciele. Następnie jedna nóżka do góry, dociągamy do tułowia, drugą nogą stabilizujemy, tak żeby tutaj się nie chwiać, żeby nie upaść. Można to zrobić oczywiście na początku przytrzymując się i robimy najpierw jedną, później drugą nogę, najpierw z przodu, później z tyłu i na końcu do boku z jednej i z drugiej strony. Ważna jest ta stabilizacja. Stabilizuj na nogę i taki tip dla Ciebie to to, żeby mieć wyprostowaną nogę w kolanie, wtedy jest zwyczajnie prościej. Oczywiście przy tym oddychaj bardzo głęboko. Wdech przez nos i wydech przez usta.
Pamiętaj, żeby się przy tym dobrze bawić i się tym cieszyć. Ja ćwiczę od 12 lat w taki sposób, już w zasadzie od 13 lat w taki sposób. Nie mam czegoś takiego jak kontuzję. Jestem zawsze dobrze przygotowany i zawsze przygotowuję się tak przed treningiem. Oczywiście po treningu rozciągam się jeszcze dodatkowo, troszkę intensywniej. I teraz rozciągamy klatkę. Bardzo lubię takie ćwiczenie. Opierasz się ręką o coś, tak żeby ta ręka była oparta swobodnie i skręcasz cały tułów tak, żeby mocno tą klatkę naciągnąć. I teraz czym głębiej oddychasz, tym bardziej cię napięcia puszczają, tym jesteś w stanie jakby dalej się skręcić. Bardzo fajnie się rozciąga klatka, do tego się przy tym mega pompuje, bo rozciągasz, angażujesz też więcej tych włókien mięśniowych. I najpierw oczywiście jedna strona, później zmieniasz rękę, druga strona i tak jak tutaj pokazuję, jesteś oparty, ale skręcasz się w drugą stronę, żeby się porozciągać. Kolejne ćwiczenie, kładziesz się na brzuszku, podnosisz ręce do góry najwyżej jak możesz, nogi najwyżej jak możesz, robisz takiego supermana, bardzo fajnie to też aktywuje dolny odcinek pleców. Dodatkowo fajnie się napinałem przy tym pośladki i czuję, że wzmacniałem przy tym też barki.
Let's go! Obserwuj po więcej. Subskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco.